Everybody get your fucking hands up.
Dzień dobry, agenci Resil się kłania dzisiaj Ofroad Mechanic Simulator. Co to jest, Resil? O czym ty gadasz? Otóż widzicie, to jest pierwsza recenzja gier, ale jest to gra dość niezwykła. Jest to gra twórców Games Formatic, czyli twórców popularnych symulatorów. Popularnych w sensie takim, że prowadzą oni Tanks Mechanic Simulator, U-Boat VR, czy Train Ward, Tanks Mechanic Simulator, czy Car Mechanic Simulator. Sztuczką jest to, że obecny na gra, o której mówimy, nie ma jeszcze premiery. To, co widzicie na ekranie, jest demem stworzonym na uprzejmości Games Formatic i pozwolili mi tą ową gierkę przetestować. Miałem okazję na targach PGA poprosić ich o to, żeby móc przetestować tą gierkę i uprzejmie się zgodzili na ten temat. Plus jeszcze parę tam wychwyciłem glitchy, bugów i innych rzeczy, które postanowiłem Games Formatic wypomnieć, żeby mogli wprowadzić odpowiednie poprawki. Na przykład w pierwszy dzień koło mi się zbagowało i nie chciało wyjść. Czy warto czekać na tą gierkę? Według mnie tak. Już wam tłumaczę, co spotkacie w tej grze. Jest to bardzo wczesne demo, więc nie możecie tutaj się zbyt wiele spodziewać. Akurat na tym pomieszczeniu, w którym teraz obecnie jestem, nie było nic, ale będą to uzupełniali. Chodziło o to koło, jak widzicie. Tutaj nie, tutaj macie proste tutoriale. Oczywiście chwilowo wszystko jest po angielsku, ale gra prawdopodobnie zadebiutuje z polskim tłumaczeniem. Jest to dość prosty simulator, ale polega on mniej więcej na tym samym co tutaj. Wymiana oleju, jakieś tam podstawowe naprawy, tory przeszkód, czyli coś, co już znamy z poszczególnych tego typu symulatorów. Czy warto czekać? Według mnie tak. Gra zadebiutuje na polskim rynku i będzie, tak właściwie nie wiemy, kiedy ona przyjdzie, ale będę bacznie obserwował tą gierkę, jak i będę bardzo ją aktywnie promował na swoich kanałach gamingowych. Jako że staramy się również o stanowisko testera, to myślę, że tego. Jak widzicie, możecie rozkręcać, skręcać śrubki, wymieniacie, naprawiacie. To jest typowy mechanik simulator, w którym to w którym naprawiacie dane pojazdy, tylko że takie no trochę offroadowe, które jeżdżą po ciężkim terenie i na których tego. Oczywiście tutaj koła były gotowe, aczkolwiek w oryginalnej grze myślę, że będziemy mieli możliwość zakupu kół, naprawy kół czy innych przyrządów. Ci, co uwielbiają naprawiać w takich symulatorach rzeczy, na pewno nie będą się nudzić, bo dostaniemy kolejny wspaniały symulator. Ale po kolei. Gra zadebiutuje z takimi trybami rozgrywki jak rozkręcenie i sprawdzenie, czy po prostu w jakim stanie. Stan będzie w procentowych ilościach, nie? Tak jak w każdym symulatorze. Możecie też sprawdzić stan kół, na przykład przy takim testowym, przy takim testerze i sprawdzicie, jaka jest wytrzymałość ich. Jest stół, który pozwala naprawić mechaniczne części i co ważniejsze, w tym akurat demie musicie mieć lampy. Jeżeli zamontujecie lampy, możecie wyjechać na tor. Ten tor póki co w wersji demo jest zamknięty, tak samo jak komputer, nie jest możliwe odpalenie go, ale w już oryginalnej, pełnej wersji gry będzie możliwość uruchomienia komputera i na przykład kupienia części. W stole mamy na stole możliwość naprawy danych części, jeżeli nie wymagają one kupienia, po prostu to możecie takie części po prostu odnowić, naprawić i tyle, i po krzyku, nie? I jak macie już wszystko gotowe, to możecie przeprowadzić test, wyjeżdżacie, no i na koniec oddajecie klientowi gotowy samochód. Jeżeli coś jest nie tak, to jak widzicie podświetla się nam komunikat, że nie możemy wyjechać z tego. Dema jeszcze nie pobierzecie, z głównej przyczyny, że to było bardzo wczesne demo. Póki co oni nad tą grą pracują. Ale myślę, że uprzejmość Games Formatic sprawi, że następne dema następnej generacji będą u nas również pokazywane. Chwilowo to, co jest nagrane, jest z targów PGA, więc nie możecie liczyć na fakt, że że to jest jakieś let's play, który będzie po prostu rozwijany odcinkowo, bo nie będzie odcinków z tego typu gry, przynajmniej na tę chwilę, bo gra nie jest w pełni kompletna. Przez co też ja nie dostałem pełnej wersji gry i tutaj aktualnie nie mamy możliwości żadnych udoskonaleń wprowadzać, aczkolwiek wszystko z czasem, agenci, wszystko z czasem.
Gra chwilowo zadebiutowała z trybem jazdy po zamkniętym polu i ja osobiście bardzo świetnie się bawiłem. Mechanika jazdy w tym symulatorze jest na testach bardzo przyjemna, o ile w tamtych symulatorach mogłem się przyczepić, że hamulec ręczny reaguje z takim oporem, że mogę się jednak poruszyć, tak tutaj hamowanie awaryjne, jak zobaczycie zresztą na nagraniu, jest w miarę czytelne. Tam w tle widzicie moją rękę, więc jak widzicie, byłem tam i testowałem grę osobiście. W tle po mojej lewej widzicie też jednego z autorów Gameformatic, więc odpowiadającego właśnie za doradzenie, jak w to grać. Pozdrawiam pana serdecznie, bardzo dziękuję za poświęcony nam czas. On zresztą obserwuje nas teraz, żeby w razie czego recenzja do niego dotarła, także pozdrawiam pana, bardzo dziękuję za poświęcony czas i za zademonstrowanie dema. Było to ogromnym zaszczytem móc przetestować tę grę osobiście. Jak widzicie, zapomniałem jeden reflektor domontować. Mój błąd. To znaczy zapomniałem. No wcześniej go zamontowałem, a teraz nagle wyskoczył. To kolejny był błąd według mnie, ale myślę, że dość niewielki. Naprawię to do premiery. Od gry nie ma co wymagać za dużo, bo to jest symulator mechanika, więc jak każdy mechanik możecie wyjechać, przetestować daną rzecz, czy wszystko bangla działa. Zresztą gra po tym da wam wynik takiego przejazdu testowego i sprawdzicie po prostu, czy do garażu jedziemy dalej z naprawą, czy po prostu już wszystko gotowe i dawać klientowi, nie? Z tym zastrzegam, że jeśli dacie klientowi zepsuty samochód, to prawdopodobnie wypłatę, którą dostaniecie za zepsute auto w którymś tam miejscu, będziecie mieli odpowiednio mniejszą, albo tak jak w symulatorze Car Mechanic Simulator, nie będziecie jej mieli w ogóle. Jak widzicie, ja musiałem nagrywać z laptopa, bo niestety ekran był tak daleko, że nie opłacało mi się nagrywać z dużego ekranu, ale myślę, że taki lekki przebłysk po środku to jest niewielka cena za to, że pokazuję wam grę, która jeszcze nie powstała tak naprawdę i widzicie ją agenci jako pierwsi tutaj na w ogóle, myślę, polskim internecie, poza twórcami, którzy zademonstrowali demo technologiczne najpewniej, to <clears throat> widzicie najpewniej pierwsi tutaj, więc macie niesamowity zaszczyt widzieć ten gameplay jako pierwsi.
Czy można tutaj uszkodzić samochód? Nie wiem. Demo jak na razie nie pokazało nam tego typu. Jest to zamknięta mapa przejazdowa, jak widzicie. No i zostawia dość realistyczny tor. Co ja mam na myśli w ten sposób? Jak widzieliście, przejechałem po piasku, w którym zostawiłem ślad, ale ten ślad nie znika po jakimś czasie, tylko zostaje na nim aż do końca, co jest według mnie niesamowitym postępem naprzód, bo czasami tego typu ślady znikały za samochodem, co było według mnie trochę mało realistyczne, ale nie mieliśmy co wymagać, bo to były jednak gry komputerowe, które działały własnymi prawami. A tu mieliście <clears throat> ogólnie dalsze działania, prawda? Ja bardzo się cieszę, że mogłem zobaczyć to na żywo. I w momencie, gdy... O, widzicie, jak tutaj jest widok był. I oczywiście ja wam chcę tą grę serdecznie polecić. Możemy się na takiej grze dość dobrze bawić. I uważam ją za dość duży postęp. Gameformatic pokazuje nam, że nie spoczywają na laurach, tworzą dalej gry i warto ich wesprzeć w tym. Warto wyczekiwać tej gierki, ja ją polecam. Obecne demo oceniam jako bardzo pouczające. Pokazuję wam to, jak wygląda praca deweloperów danej gry od kulis. Jak widzicie, ci ludzie bardzo się starają, żeby wasze wczesne dema, jak widzicie, nie, do czego by to porównać. O, pamiętacie Village? Jak debiutowało, to mieliście gotowe, nie było błędów, glitchy i tak dalej. Ale w momencie, gdy widzicie takie demo, to jak widzicie tu na targach jest prezentowane to, co dostaniemy tak potencjalnie, nie? Jest to na silnikach graficznych, to jest wczesne, to jest szybkie po prostu, żeby wam dać jakieś wyobrażenie. I gracze tacy jak ja będą takim demem zachwyceni w czasie, kiedy niektórzy gracze powiedzą, ale to jest pobagowane. To zauważcie, że gra, która powstaje, czasami musi przejść naprawdę prawdziwe piekło, żeby dostać się do pozycji, jaką ma teraz. Ja myślę, że przed tą grą jest wspaniała przyszłość, która ją czeka. Ofroad Mechanic Simulator według mnie jest grą, na którą warto będzie czekać i warto w nią będzie zagrać, choćby żeby zobaczyć, jak to jest być właśnie mechanikiem takich aut offroadowych. A wy jak myślicie? Czekacie na tą grę? Może macie kompletnie to gdzieś. Ja wam polecam serdecznie zagranie w tą grę. To była recenzja dema, dema technologicznego, mam nadzieję, że się nie obrażą twórcy.
Jeszcze raz bardzo dziękuję twórcom, bardzo dziękuję Games Formatic SA, że podzielili się z nami gierką, że miałem okazję przetestować, dla was nagrać tą recenzję. Życzę wam powodzenia, panowie. Mam nadzieję, że gra zostanie wydana i będzie się dobrze wam sprzedawała. Mam też nadzieję, że zgłoszenie, jakie do was przesłałem, z tym zostanie rozpatrzone dość pozytywnie. I o innych w tej sprawie powiem wam kiedyś może, jak dostanę na to pozwolenie. Ale mam nadzieję, że wasza gra będzie się rozwijała dalej. Ja myślę, że moi gracze też was wesprą w tym czasie, że będą równie czekać na tą gierkę. Ja na pewno na nią czekam, ja to kupuję, agenci, i ja jestem bardzo za tą grą. Spójrzcie też na inne produkcje Gameformatic, na Tank Mechanic Simulator, na Car Mechanic Simulator i na inne gry. Train Riot, U-Boat VR, U-Boat, przepraszam, U-Boat 7, no to warto na te gry spojrzeć, warto zobaczyć, czym one są. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, konstruktywny komentarz mile widziany. Trzymajcie się, na razie, cześć!